Siema, dzisiaj League of Legends, subik, łapka, zapraszam do oglądania.
Uwaga, wszystkie treści przedstawione w tym filmie to komedia i satyra. Cały film zaleca się oglądać z dużą dawką dystansu.
Jezu, on puścił tam After Dark, jak tych wszystkich editów.
Tori.
Chcę ci tylko powiedzieć, że jeden z najlepszych moich materiałów w życiu to jest Instruction do właśnie Venoma.
Nie poczuwaj się.
Wszystkich! Oni są czarni!
Co ty Morfeuszu?
Dobra, milcz. Mam Heliosem.
Tylko kliknął ulta. Okej, rozumiem, Alkaszu, to był twój wybór.
Nie zauważyłem, że bierzesz heala.
Też cię kocham.
Jeb.
Ja ciebie też, synu.
Ja jestem jak symbiot, muszę ci podpowiedzieć złe rzeczy. Powiedz, że jeb... Powiedz, że matkę.
Właśnie nazwałem go synem, także nie bezpośrednio mu to powiedziałem.
<laughs>
Ty powinieneś w smarki kurwa łykać za takie zagrania.
Ja sobie radzę. Jestem Malzaharem.
No kurwa! Wszystko dobrze urodziny.
Superior organizm zwycięży!
Wszystko dobrze urodziny.
Tak.
Arielu, poddaj się w połączonej sile kolektywu.
Poddaj się niewidzialnej ręce wolnego rynku.
Ja pierdolę. Nie, jedyna niewidzialna ręka to jest ta, która k***a.
Rynk? No dobrze, rozumiem. O Boże.
Żegnaj, Alkaszu.
Alkaszu. Dobra, chociaż AD carry. Powinno się stać.
<laughs>
Witamy po raz kolejny w odcinku Maksymus je swojej własnej
Czemu się cofasz? To jest tylko AD carry, co on ci może zrobić? Przycisk w ciebie kliknę.
Abi! Nie zatrzymuj się.
A, jest martwy.
Nie
Użył outplay buttona na AD carrysy, po prostu i chuj, nie macie.
Ale Mori gra Yumi.
Nie mają fali nie mają wysokich fali dźwiękowych, nie rozdzielą nas.
A.
Rozumiem.
Józef, puszczam nową muzykę KSI i uwalniam osobę, która jest postosowana.
Venom, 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 Venom. Nie wiesz co?
Ale masz potężne AP, ci powiem, stary, nie?
Ze mną w sam środek tego gówna wszedł, ty
<laughs> My jesteśmy Venom, my jesteśmy silniejsi.
nie porzucić inferior hosta.
<laughs> Inferior jeszcze mi powie. Inferior. Prawdziwy host zaraz się wypierdoli jak...
No.
Ej, guys, guys, guys!
O, Kesha leci.
Aś!
Żyj!
Na zdrowie.
Ciśnięciem go przewrócił.
<laughs>
Boink. Boink.
Ej, przecież ja...
Boink.
Alkaszu.
Boink.
Tak?
Ej, guys, zatrzymacie mnie, będziecie mi bić zero obrażeń.
Jak tam twoje niskie HP?
Kurwa mać.
Zatrzymaj se chwilę, zatrzymaj, przyda ci się.
<laughs> Ulepsz mi item.
Mori.
<laughs> Ja mam 12 level dzbany.
Ulepsz mi item.
Jeszcze nie mogę. 13 level
Ulepsz mi item.
Nie wiem, Ariel, my jesteśmy nie do zatrzymania.
zostają moimi kurwami.
Oni nam obrażeń nie biją.
A bo oni tam się biją.
Tam poleciał.
Ja pierdolę, najgorsze jest to, że oni nie są bezpieczni nawet pod swoją wieżą, bo jak wy nie nadacie rady, to jeszcze jestem ja.
Guys, to jest to cały Attack on Titan?
Chyba tak.
I patrzcie, Draven. Stary, oni próbują nam coś życie. Ten Draven bił mnie przez 30 sekund i nie mógł mnie zabić.
O!
Łapać ją.
Dawaj, bij tego Dravena, kurwa. Panka, normalnie SS-mani się w nich obudzili, nie?
Ej!
Mani.
O kur...
Ja mam 26 pokonanych bohaterów na pychrzach. Ja pierdolę.
Ała, ała, boli mnie, boli mnie, ała, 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 i dali, ała, ała, o, podszedłeś do mnie, odważny jesteś, kurwa.
A, call an ambulance, call an ambulance.
O, tak, tak bijcie mnie bardziej. O mój Boże, silnie.
Kurwa. Max się za bardzo wczuł, kurwa, rolę świni.
Chodź tu.
Max! Max, ja ci tu item delivery chcę zrobić. <laughs> Jezus Maria.
Dobra.
Quadra kill?
Trzeba mięso pod fontanną.
Kurwa.
Ty, ktoś się teleportuje chyba, a nie, nie teleportuje się.
To byłem ja.
Ktoś oddycha pod fontanną?
Niemożliwe. Ty patrzcie, Gino żuerki. Gówno.
Czekaj, ja się już idę wyleczyć do fulla za tą fontannę. Hey guys, guys, guys.
<laughs> Ariel ma pasywę, jestem w stanie.
Spermoglut.
Dobra, Kajsa, zamknij pizdę, twój ojciec jest silniejszy od ciebie, a pustka ci jeba.
I mean, relatable.
Już Velvet jest bardziej sexy niż ty. Mimo że ma rok.
Co?
Aha.
Kurwa? Nie?
Jakiś koneser BDSM z łańcuchami myśli, że może mnie bo ma rację, bo fidowała jakaś w burdelu prasuje.
Dzięki.
Dajesz, Alkarz?
Pan Bóg tak mówi.
Oni nie wiedzą.
Dajesz.
Oni są clueless.
Jeden do ciebie idzie.
Ja
Nie ma,
Idzie
jestem kur...
nie ma, nie ma wojny.
do ciebie dżunglą.
W Ba Sing Se.
Ale nie
Dole. Pasywka.
Nie wiem, kurwa. No dawaj tego Sylasa, no kurwa, rzućmy tym pocket sandem w mordę. Spraw, żeby
Ale jest problem. On zabrał całą moją siłę ode mnie.
Ale że to, że Mr. Beasta ci kurwa, wiesz, Uleczyłem 1000 ślepych osób.
Tak.
Numer 1, Ariel, nie pomogło!
Max, zostaw go już.
Nie wiem, ci z Bangladeszu przychodzą, żeby mi bazę rozkopać. No dawaj Ariel, no k***a. Jak uciekałeś przed alimentami, to go dogonisz raczej.
Ej, wiecie, co jest najlepsze? Ale ty skacz tą Arielem, masz Erkę od tego!
Nie mam kurwa!
Ja. No i wszyscy wiemy,
Użyłem na Dariusie.
Faktycznie nie ma.
No i wszystko jasne. Stary dziad po 30.
Zrobił. Nie ma.
Kurwa!
Jak coś to jest na ty.
Nie wiem, jakie kurwa nienawidzę Eclipse'a jako kurwa broni.
Mario.
<laughs> Jako serwera.
Rel, rel, rel. Co to za jakaś kurwa małpa? W ogóle Mario, ja zapomniałem sobie kurwa armora włożyć, dlatego oni mnie tak bili mocno.
No tak, bo mnie to czubkiem kurwa, czubkiem. Ulta dotknie.
Mario, oni tam są obok ciebie?
Melee champion by the way, kurwa.
Ta, właśnie już spierdoliłem, bo
Senetos was nazwał simpami.
Co?
Ojej, ojej.
Czy Ariel jest tam pompowany? Ja słyszę tylko czubkiem, czubkiem.
Leży jeden Mario, wbiegał do siebie, w drzwiach.
<laughs> Co ty pierdolisz?
Jest drugi, jest drugi, jest drugi.
Tak, ja pompuję Ariela.
Max, jak na razie to jestem w ogóle w drugim budynku.
Co ty pierdolisz?
Ale on był obok ciebie, Mario.
Moją matkę.
Jego dosłownie w twoich drzwiach. Sims jeszcze nam Senetus napisze, śmieć.
Widzę.
Nie, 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 kurwa, proszę tam z góry, możesz podejść?
Nie mogę, bo do niskorosłych osób się nie podchodzi.
Dobra, bo jak cię w piszczel kopnę, to drugi Winter Center się rozpocznie.
No balls, Maksymusie?
O, powiedział wykastrowany pies, Jezus Marek. Gdzie zgubiłeś smycz, powiedz mi?
Powiedział ten, co uciekł od walki z Moką.
No właśnie.
Musiał się zabić, żeby od niej uciekł.
Powiedział ten, co uciekł do odpowiedzialności. Nie, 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 A no, Anastazy, gdzie są alimenty?
Wolał się niż walczyć z Moką.
Nazywam się Maksymus, jestem niski i niestety muszę kopać ludzi w piszczel, żeby spojrzeli mi prosto w twarz.
Nie, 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 nie. Jestem za wysoki, jak wchodzę do sklepu, to mi się k***a ociera o sufit.
Ja pierdolę.
Nie, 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 nie. Maksymus, mogę sobie siedzieć z tyłu i grać w gry zamiast się uczyć na studiach.
Ne, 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 jestem Asol, zamknęli mi kierunek na studiach, a teraz jedyne co potrafię robić to sprzedawać ludziom panele słoneczne.
I wychodzę na to lepiej niż ty na swoich studiach.
Najsmutniejsze jest to, że Asol nie wbił ze swojego peceta Jalka, że jest k***a przekaźnikiem między tą...
A widzicie, nie Alkasz, tylko ja, więc
Nie, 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 kurwa, po sklepie i wszyscy wiedzą, że Godzilla weszła do sklepu, bo go szufkami, nad szufladami widać.
Szufkami.
Nad szufkami.
Tu nie kurwa w jeziorze.
Tak, Maxu, ja jestem Godzilla, ale ty jesteś moim małym dzieckiem, które się zgubiło i płacze za każdym razem, jak zabierze się mu tyranida.
Dzisiaj. <laughs> Józef, niszczą nam Nexus! Bij szybciej!
I tym oto akcentem kończymy ten film. Jeśli film wam się podobał, zostawcie łapkę, subika, sugestie w komentarzach jak zawsze. Pamiętajcie, że algorytm to kurwa. I do kiedyś.